Siemanko widzowie, na stronie C S G O Skins. Dzisiaj lecimy z stu pięćdziesięciu złotych. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania mojego kanału oraz zapraszam na Discorda. I co? I lecimy. Może pierwszą sobie zrobimy. Kurde, czuję takiego underdoga, a chciałbym... Zrobimy za te pięćdziesiąt sześć złotych najpierw, a później będziemy lecieć od stówki. Zobaczymy, czy uda nam się po prostu może zrobić kostkę z tego albo jakiegoś fajnego skina. Zobaczmy. Dajmy sobie underdoga. Poczekajmy, może ktoś będzie chętny. No i spróbujemy sobie z tych stu pięćdziesięciu zrobi-, złotych zrobić coś zajebistego. Może coś pójdzie na giveawaya. Na razie jeden z giveawayów trwa, więc zapraszam do poprzednich filmów. I co? I tutaj lecimy na razie bardzo podobnie. O parę groszy różnicy. Ale tutaj chyba ja wychodzę na prowadzenie dzięki temu, że trafił Cortexa, tak, dokładnie. No i mamy pierwszą bitwę, dość fajną, bo już jest sto dziesięć złotych. Została nam stóweczka. No i lecimy dalej. Spróbujmy sobie tą nową skrzynkę C cztery spróbować. Może damy sobie z chocolate case'em i damy sobie na trzy osoby. Zobaczmy, co z tego fajnego leci. Top drop to są handwrapsy. No też ładny skinek, no ale bardzo mała szansa na niego. Dodajmy sobie bota. No i co? Lecimy. Pierwsza. No tak na równo z tym bizonkiem. Druga skrzyneczka to już chyba dla nas, tak. Kolejny, kolejna M cztery, teraz w lepszym stanie, ale tańsza. No na razie jesteśmy na prowadzeniu. Oj, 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 tutaj jeszcze skinek za osiem pięćdziesiąt. No i co teraz? Czy Chocolate Case jeszcze coś da? Dała kacza. No i mamy kolejne pięćdziesiąt złotych, więc fajnie, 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 fajne rozpoczęcie. No to teraz może zrobimy sobie taką bitewkę na trzech. Underground. Zobaczymy, czy o-, naklejki oddadzą dzisiaj na Jokerze. No i co? I może damy... O, znaleźli sobie się ludzie. No i lecimy, zobaczmy, czy jakieś będą czerwone naklejki. No w pierwszej mocny syf. Nie polecam. <laughs> Druga skrzyneczka. No tutaj lepiej, bo ta naklejka osiem złotych kosztuje, ale to dalej nic fajnego. Czy coś troszkę strona zlagowała. No i ostatnia skrzynka. Ajajajajaj. No wygraliśmy to, ale nie ma zwrotu. Fajnie, że chociaż jest jakiś plusik. A dajmy jeszcze raz tego Winter Case'a. Albo damy sobie jednak Ninja Case'a i Striking Ninja Case'a. Na trzy osoby. Standardówka. Zobaczmy, że za trzydzieści pięć złotych może coś fajnego odda. Kto wie. Poczekamy, czy ktoś jest chętny w ogóle, czy nie.
Dobra, dajemy boty. Nie ma nikogo chętnego. To co? Pierwszy skin tutaj chyba. Tak, pięćdziesiąt pięć złotych. I drugi. No niestety, środkowy zawodnik wygrywa i to jeszcze bot. Dobra. Zobaczmy. Poblokujmy sobie te droższe skiny, tak powyżej dyszki poblokujemy. Będzie na kolejny odcinek. No i zobaczymy finalnie, ile na razie udało nam się zebrać tutaj. Jeszcze dziewięćdziesiąt sześć złotych. Tak. Dobra, wlatujemy. Dwa. Frostbite nie, Frostbite nie. A Winter i taki Water Case. Na trzy osoby znów. Grubsza bitewka. Ale kto nie ryzykuje, szampana nie pije. Są oponenci. I zobaczmy, czy coś będzie tutaj fajnego. No w pierwsza, pierwsza skrzynka szału nie ma, aczkolwiek dwadzieścia pięć złotych dla Hypera. No i druga skrzyneczka. Oj, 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 tutaj Underground by siadł. Underdog, sorry. sto osiemdziesiąt cztery złote. Fajna pula, fajna, fajna, fajna. Ale niestety nie dla nas. Szkoda. Bo już byśmy byli na Giga Plusie, jeszcze na Hyper Beast Bestia. No fajne skiny, fajne skiny generalnie. No ale nic. Z początku dobrze poszło. No i teraz patrzcie. Zobaczymy takie tańsze skrzyneczki, czy coś nam rzucą. No na razie jest słabo. Teraz T C cztery. Oj, oj, oj. Kałach headshot za czterdzieści złotych. Co za drop. I czyżby kolejny underdog siadł? Bo tutaj raczej już nie liczę na nic, aczkolwiek nigdy nie wiadomo. No na razie wygląda na to, że kolejny underdog by siadł. Tak. Kolejny siedemdziesiąt osiem złotych. Sprzedajmy to. I sprzedamy jeszcze te skinki. Na razie tutaj mamy dość małą sumę, ale kto wie. Dajmy cztery takie, cztery takie. I tak. trzydzieści pięć złotych bitwa. Sztoty cement. <laughs> Śmieszny nick. No i wlatujemy. Kolejna bitwa oponentów nam dobrało. Pierwsza skrzyneczka, no słabo. Najdroższy skin dwa pięćdziesiąt sześć. No tutaj już lepiej widzę Chopera i Melodrama. Berety. Tu już fajnie dało. No ale czemu mi nie chce oddać? Co to ma być? Co to ma być? No tutaj lepiej Chopper, ale za pięć złotych. No a przeciwnicy i tak lepiej trafiają. Oj, oj, oj. Nie podoba mi się to. Mamy dwanaście złotych różnicy. To tak naprawdę drugi mój balans. I co teraz?
<clears throat> Tutaj też nic nie dało, no może te zaskoczą. No i co, rewolwer. I co tutaj się kryje? Wąsy, ale to trzy sześćdziesiąt pięć tylko. No i ostatnie, no teraz by musiała trafić fiolet, ta różowa naklejka, no ale niestety nie trafiamy. No trzeci underdog z rzędu by siadł. No niestety. No i zróbmy sobie jeszcze tak. Ostatnią bitwę. Tam to już zostawiamy. trzydzieści osiem złotych. Postaramy się coś fajnego zapleść w te skrzyneczki, żeby nam oddało. Ojej, tu troszkę brakuje. To może damy sobie czekolad case'a i love case'a. No i znów dajemy na trzech. No tym razem, no proszę, żeby w końcu, w końcu mi oddało. Tak, kurde, nas skarało. Taki piękny początek, a koniec już nie, nie fajny, nie fajny. Powiem wam szczerze. No i znaleźli się oponenci, no i to już jest ostatnia bitwa. Zapraszam was na Discorda, link w opisie. Oraz do, do subskrybowania, lajkowania i komentowania. I zobaczmy, leci ten. No niestety, co to jest? Już tu oponent ma dziewiętnaście. Tutaj nic dla nas fajnego. No i zostały trzy ostatnie skrzyneczki, tak naprawdę dwie, które mogą nam coś oddać. No i wszyscy trafiamy to samo zadyszkę. I co tu się wydarzy? A W P Mortis, no prześciga. A nie, nie prześcig ten kosmik. Oj, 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 no ta strona nas nie lubi. No to trudno, no już lecimy do końca, bo nie wierzę w to, co się dzieje. To już jest na pewno ostatnia. Zobaczymy, co nam wyleci. Strasznie słabo tym razem odda oddaje strona. Wręcz wszystko zabiera. No i zróbmy sobie tak, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na trzech. Jestem w ciężkim szoku. Co robi ta strona? No i lecimy. Trzech graczy. Pierwsze znów dla nich. No co to jest? Ta underdogi to chyba tym razem by nam wszystko posiadało. Trzeba chyba zrobić kiedyś miesiąc underdogów, bo masakra. No i nic nam nie daje, totalnie nic. Strona tylko i wyłącznie nam zabrała. To już raczej nic nam nie, nie zrobi. No i dzięki, że byliście. Na pewno długo się na tej stronie nie zobaczymy. Trzymajcie się, cześć.